Cześć, minął dwudziesty dziewiąty dzień od operacji Demona i powiem szczerze, zaczynam się o niego martwić, ponieważ tydzień temu robiłam mu taką kontrolę wagi. Co jakiś czas chodzę, go ważę, sprawdzam, jak dużo mi tyje, czy nie za szybko, bo tutaj staram się jednak tego pilnować. Okazało się wtedy, że zamiast czterdziestu kilogramów, jak to było przed operacją, waży mi trzydzieści siedem z kawałkiem. Pomyślałam, że może to jest związane z ćwiczeniami, on teraz ma większą aktywność, trzeba zwiększyć tutaj porcję jedzenia, zbilansować dietę na nowo. Tak też zrobiłam, po tygodniu wróciliśmy na badania i ku mojemu zdziwieniu okazało się, że Demon waży trzydzieści cztery kilogramy. To jest duży spadek, sześć kilogramów w ciągu dwóch tygodni, no jest się czym martwić. Zaczęłam w domu kombinować, co to by mogło być. Oczywiście tutaj wspomogłam się wujkiem Google i zaczęłam zastanawiać się, czy czasami nie są to jakieś pasożyty, ponieważ on strasznie gubi, o, jak widzicie, sierść, nawet jak ja go tak złapię. Do tej pory łączyłam to z dwiema narkozami, z leczeniem antybiotykowym. Pani weterynarz stwierdziła, że jest to mało prawdopodobne i tutaj może być inna przyczyna po prostu tego. Dlatego poprosiłam, żeby zrobić tutaj badania kału Demonowi i my we wtorek będziemy zanosili jego próbki. Sprawdzimy na obecność kału, na obecność tasiemca i nicieni. Ale jeszcze taka e, ludzie z grupy choroby psów i kotów e, pozaortopedycznymi podpowiedzieli, żeby sprawdzić e, kał na obecność lambrii. Powiem szczerze, ja jakby tego mm, nie pomyślałam nawet o tym, żeby tutaj sprawdzać lambrię, ale oczywiście to zrobimy, ponieważ badania e, są e, tanie, a myślę, że, że warto mieć jednak pewność, czy to na pewno nie to. Mm. Co jeszcze? W zależności oczywiście od wyników wtorkowych, Demon, od wyników wtorkowych po prostu albo będziemy go leczyć na obecność pasożyta, albo po prostu tutaj z demonem będziemy szukać przyczyny dalej tej utraty wagi. Ok, ja się z Wami serdecznie żegnam, ponieważ oby, <laughs> obiecałam tutaj temu małemu rozbójnikowi, że pojedziemy dzisiaj na taką wycieczkę za miasto albo, albo gdzieś na jakiś wybieg e, psi. Także Was serdecznie pozdrawiamy i słyszymy się już niedługo. Prawda, Demon? Tak? <laughs>